Drużyna Purpurowego Pazura. Odcinek pierwszy. Domek na drzewie. Ej, Jasper, pomożesz mi to powiesić? Firanki? A po co? No, żeby było ładnie, no, nie znasz się. Dziewczynka pokazała chłopakowi język. Przynajmniej są białe, a nie... Odezwał się drugi chłopiec. Różową też mam, Gaspar, powiedziała dziewczyna słodkim głosem, przyczepiając firankę do jego bluzki klamerką. Specjalnie dla ciebie. Ew, zabierz to. Chłopak panicznie próbował zrzucić z siebie różowy i, co gorsze, koronkowy materiał. Mięczak! A ty... Zawahał się. Dziwna jesteś, Hali. Na twarzy dziewczynki pojawił się uśmiech zgryźliwej satysfakcji, a różowa firanka opadła na drewnianą podłogę domku. Domek ten był prostą konstrukcją zbitą z niewykorzystanych desek z pobliskiej stolarni, które dzieci pomalowały różnymi farbami znalezionymi w garażu taty Gaspara. Może i był nieco krzywy i nie do końca szczelny, ale to przecież nie jest istotne. Tak naprawdę wyróżniało go to, że przyjaciele zbudowali go sami pośród gałęzi potężnego drzewa przeciętego kiedyś w pół przez piorun. Natura postanowiła dać mu jednak drugie, a nawet i trzecie życie, bo na jego wypalonych częściach wyrosły dwa nowe, silne drzewa. Dzieci znalazły je poprzedniego lata w lesie nieopodal Boulder City, tuż przy jeziorze Great Pond położonym na północy lasku. Tak powstała letnia baza wypadowa Jaspera, jego siostry Hali i ich przyjaciela Gaspara. Nawet bez firanek domek wyglądał dosyć przytulnie. Ale teraz było, no, prawie jak w domu. Brakowało tylko bieżącej wody, większości mebli, no i kablówki. Oprócz trzech wadliwych stołków i kulawego stołu, którego czwartą nogą była sękata gałąź, nie było tu innych mebli. Niemniej jednak dzieciom najwyraźniej wystarczało to do szczęścia. Na ścianach wisiały plakaty z różnych filmów i albumów muzycznych. Podniszczona korkowa tablica z masą przypiętych przez Jaspera karteczek, na których zapisywał cytaty z książek i piosenek. A także zalany kawą kalendarz zakoszony kiedyś z domu rodzeństwa. Za źródło światła robiła turystyczna lampka na baterię powieszona u stropu domku. Prowizoryczne okiennice zrobione były z wąskich, poplamionych różnymi farbami listewek i niebieskawej, wielokrotnie posklejanej przezroczystą taśmą grubej folii. Nie chroniły co prawda przed zimnem, ale przynajmniej nie przepuszczały wiatru i deszczu, który i tak padał tutaj okazjonalnie. Jeśli zaś chodzi o dzieci. Jasper miał 14 lat i choć był rok starszy od Hali i Gaspara, wszyscy chodzili do tej samej klasy.
Chłopak kibluje w pierwszej klasie szkoły średniej, bo w ubiegłym roku zamiast uczyć się do ważnego egzaminu z filozofii, który widowiskowo oblał, czytał wypożyczoną z biblioteki książkę Orsona Scotta Carda zatytułowaną Gra Endera. Była z tego niezła afera, po której chłopak zaczął bardziej przykładać się do nauki. Nie myśli jednak porzucić książkowych światów. Najchętniej czyta książki z pogranicza przygody i fantastyki. Nie są mu zatem obcy straszliwy Smaug czy zaginiony kapitan Grant, a także różnorodne, niestworzone światy pełne magii, mitycznych stworów i niezwykłych przygód. Posiada dosyć dużą wiedzę, ale niekoniecznie taką, która bywa mu przydatna w życiu. Do tego często chodzi z głową w chmurach. Pomiędzy uczeniem się i czytaniem Jasper stara się jak najlepiej wykonywać rolę starszego brata, co nie do końca podoba się jego siostrze Hali. A skoro już o niej mowa. Hali jest drobną, radosną trzynastolatką, tryskającą energią i wrodzoną miłością do świata. Mama często jej mówi, że jest słodką, uroczą i czarującą dziewczynką, co bardzo często wykorzystuje przeciwko niej samej, kiedy tylko trzeba wyłgać się od kłopotów, no i takie tam. Ona sama nie uznaje siebie za czarującą, no bo w końcu ta ruda małpa Betty odbiła jej sprzed nosa chłopca, który jej się podobał. Po tym wydarzeniu dziewczynka przestała wychodzić na dwór i raczej unikała ludzi. Wtedy jej wkurzający i przemądrzały braciak okazał się być dla niej wsparciem i najlepszym przyjacielem. Jako jedyny rozumiał jej potrzebę bycia samej, no i przynosił jej czekoladki zawinięte z barku rodziców na poprawę humoru. To zbliżyło do siebie rodzeństwo i wtedy zaczęli spędzać razem wolny czas. Dziewczynka była harcerką jeszcze rok temu, ale jej mama poważnie zachorowała, przez co nie mogła chodzić do pracy. No i nie starczyło pieniędzy na kolejny obóz. Przez tych kilka lat dziewczynka nauczyła się szybko łączyć fakty i odnajdywać tropy w lesie. W nim zresztą czuła się wolna, nie tylko od obowiązków, ale także od zmartwień. Oprócz tego świetnie rozumiała emocje innych osób. W zastępie często to ona pocieszała swoje koleżanki, kiedy miały gorsze dni. Swoim radosnym uśmiechem potrafiła zarazić wszystkich wokół, ale potrafiła być też złośliwa, kiedy ktoś zaszedł jej za skórę. Niewielu wiedziało, że jej radosny uśmiech był tarczą ochronną przed zranieniem, a pośród tych osób był zdecydowanie Jasper. Ich przyjaciel Gaspar był o 2 miesiące młodszy od Hali. Poznał dziewczynę w szkole, kiedy dwóch chłopaków śmiało się z niej i wyzywało od karłów. Zrobiło mu się żal 10-letniej wtedy dziewczynki i dlatego stanął w jej obronie. Tak to się zaczęło. Z Jasperem szybko odnaleźli wspólny język, bo dla obydwu chłopców rzeczywistość była zbyt nudna i codzienna.
Chłopak starał się być dla swoich przyjaciół jak najbardziej pomocnym. No bo przecież trzeba pomagać przyjaciołom, tak mówią. Należał do szkolnej drużyny baseballowej, w której był pałkarzem. Może nie jakoś wybitnym, ale dawał radę zdobywać ważne punkty na meczach. Jak na złość, wynikom w sporcie nie dorównywały te w nauce. Zagrożenie to jego drugie imię i częściej było związane z poprawkami na zaliczeniach niż z bójkami, które kilkukrotnie wywołał albo w które został wciągnięty. Pomimo jego starań, cała wiedza, jaką zdobył, przeciekała mu jak piach przez palce dłoni. Jedno trzeba mu uczciwie przyznać. Starał się i nie poddawał zbyt prędko. W końcu tak trzeba. W wolnym czasie chłopiec lubił majsterkować, rozbierać urządzenie na części i składać je ponownie. Udało mu się nawet skonstruować działające prowizoryczne radio, ale również zbudował z ojcem szopę na narzędzia. Dlatego też połowa wykonania domku na drzewie to w zasadzie jego zasługa. Gaspar nie cofał się przed niczym i ta odwaga imponowała wielu dziewczętom, które kręciły się wokół niego. On jednak miał już wybrankę serca na oku. Dzieci siedziały przy stole nad pogiętym i poplamionym prezentem, na którym rysowały coś na kształt mapy. Przedstawiała ona zarys lasu graniczącego z Boulder City, ale wewnątrz niego znajdowały się zamki, smoki i inne fantastyczne stwory. Tutaj wieża, która mogła być wyłącznie domem czarodzieja, kawałek dalej inna wieża, tym razem z księżniczką i inne podobne obiekty. Hali kończyła rysować głowę potwora wystającą z Great Pond. Sobie tylko z znanego powodu wybrała do tego celu różową kredkę. A to będzie taki przyjazny potwór morski, powiedziała dziewczynka. Potwór morski w jeziorze? To chyba potwór wodny, siostra. Oj, no wiesz, o co mi chodzi, panie Mądraliński. Wiem, uśmiechnął się złośliwie. Dodaj tutaj chatkę wiedźmy. Wiedźma tak daleko od zamku? Zapytał Gaspar. Nie powinna być bliżej miasteczka? On ma rację, zawyrokowała Hali. Może i masz rację. Gdzie byś ją postawił? Chłopiec pochylił się nad mapą. A co powiecie na to miejsce? Podoba mi się. Wiedźma na fioletowo? Może być. Jasper poprawił okrągłe okulary na nosie i zanotował coś w zeszycie. Potem spojrzał w okno. Słońce już zachodzi. Musimy wracać. O, musimy, Jęknęła Hali. Przecież wiesz, że nasi rodzice będą się martwić. No ja wolałbym nie wracać do domu na następny dzień po nocy tutaj, dodał Gaspar. Przypał i szlaban murowane. No dobra, przyznała z niechęcią. Ale pójdziemy jeszcze nad kałużę. Chwilę jeszcze mamy, siostra. Chwilę później dziewczynka ze zwinnością kota zeszła z drzewa i pobiegła w stronę jeziora. Chłopcy zostali sami w domku. Zawsze mi tym imponowała, przyznał Gaspar, drapiąc się w kark. Czym konkretnie? No, w sumie to chyba wszystkim. Wiesz, jest radosna, ma dużo pomysłów i świetnie chodzi po drzewach. Rozumiem. Chłopak przekręcił kluczkiem w ustach. Ale teraz... Nieoczekiwanie w powietrzu rozległ się głośny, dudniący huk. Potem zatrzęsła się ziemia, a z oddali chłopcy usłyszeli krótki pisk dziewczynki. Spojrzeli po sobie i natychmiast ruszyli do wyjścia. W okolicy nic się nie zmieniło. Nawet powietrze pachniało żywicą równie mocno jak przedtem. Gaspar pierwszy dobiegł do Great Pond, a zaraz po nim był Jasper, który złapał lekką zadyszkę. Tam! Wskazał na fragment różowej bluzki unoszący się na powierzchni wody. Ona nie potrafi pływać! O nie! Jęknął Gaspar. Chłopak od razu wbiegł do jeziora i upadł, ślizgając się na kamieniach przy brzegu. Dziewczynkę zobaczył tuż pod powierzchnią wody, która na szczęście w tym miejscu była dosyć płytka, choć sięgała pasa chłopca. Zanurzył się w wodzie i objął Hali, wyciągając ją nad powierzchnię. Następnie ostrożnie wyszedł na brzeg i nerwowo mamrocząc „Mam cię, mam cię”, upadł mocno na kolana i położył dziewczynkę na piach. Musimy coś zrobić! Miał chyba łzy w oczach. Wiem, daj mi pomyśleć. Czytałem gdzieś o pierwszej pomocy. Jasper ukląkł przy ciele siostry. To chyba tak. 30 ucisków, 2 wdechy. Niezgrabnie splótł palce dłoni i przyłożył do piersi dziewczynki. Wdechy? No usta do ust i pompujesz ją. Ble, nie będę całować Hali. Gaspar. Jasper spiorunował go wzrokiem, uciskając pierś dziewczynki. To nie jest całowanie, tylko ratowanie. Chyba nie chcesz się z nią pożegnać raz na zawsze. Co? No nie.
Starszy z chłopców doliczył do 30, ale jego siostra nadal nie oddychała. Spojrzał wymownie na kolegę, który poruszył się niespokojnie. Jasper ponaglił chłopaka, który w końcu ukląkł przy dziewczynce. Ja nie wiem jak. To jak z balonem. Tylko zatkaj jej nos i wpompuj mniej powietrza. Powiem ci kiedy. Okej. Chłopak pochylił się nad dziewczyną i drżącą ręką zatkał jej nos. Kiedy ich usta się spotkały, nagle Hali zaczęła kaszleć i odwróciła się na bok, a Gaspar odskoczył jak oparzony. Jej brat klepał ją po plecach, a po chwili, gdy się uspokoiła, przytuliła się do niego i wyszeptała: Dziękuję. Jemu podziękuj. To Gaspar skoczył za tobą do wody i... To nic takiego, odparł zawstydzony. Gaspar? Spojrzała nieprzytomnie na kolegę i wyciągnęła rękę w jego stronę. No chodź tu, głupku. Ej, no nie mów tak, no. To nie jest... Chłopak urwał, kiedy Hali rzuciła mu się na szyję. Dziękuję, głuptasie. Może się do tego przyzwyczaję? Chłopak się zarumienił. Minutę później dzieci odstąpiły od siebie zmieszane, co Jasper wyłapał w lot. Powstrzymał się jednak od kąśliwego komentarza. Nie umknęło jego uwadze również to, że Hali nieznacznie cofnęła się w jego stronę. On wiedział, że dziewczynka szukała oparcia i dał jej wsparcie. Podszedł do siostry i położył rękę na jej ramieniu. No dobra, co się właściwie stało, siostra? Stałam na tym kamieniu, wskazała na większą skałkę wystającą tuż nad powierzchnią jeziora. Potem coś głośno huknęło, zatrzęsła się ziemia, a ja zachwiałam się i wpadłam. Czyli to musiał być dosyć silny wstrząs. Powiedział do siebie, po czym zwrócił się do siostry. Hali, uważaj na siebie. Żaden z nas nie chce ciebie stracić. No, jasne. Dziękuję, brat. Ej, może to głupie, ale myślicie, że to mogła być sprawka pętli? Zapytał Gaspar. Mogło tak być, ale wracajmy już. Tym razem żadne z przyjaciół nie wysforowało się na front, więc linię lasu przekroczyli jednocześnie. Widok, który ujrzeli, sprawił, że zatrzymali się oniemiali. Słońce było nisko nad horyzontem na pomarańczowo-czerwonym niebie. Przecinała je smuga czarnego dymu dochodzącego z jednej z wież chłodniczych pętli. Pozostałe dwie wieże migotały pomarańczowym światłem, po chwili gasnąc. Zaraz po nich miasteczko zaczęło się zaciemniać, dzielnica po dzielnicy od strony pętli. Nad tym wszystkim w oddali unosiły się trzy sylwetki, przypominające wielkie ptaki.
Ej, Jasper, co to tam lata? Zapytała dziewczynka. Skrzydła przynajmniej długości ich ciała. Wyglądają jak nietoperze? Poprawił okular na nosie. I ten cienki, długi ogon. Nie, nie, to niemożliwe. Co jest niemożliwe? Potrząsnęła ramieniem brata. Mów szybko. Jeśli mam rację, to... Spojrzał na nią. To mogą być smoki. Holly była w szoku. Puściła ramię brata, zrobiła krok do tyłu i niemo powiedziała: smoki? Spojrzała w stronę wież pętli, a jej słomkowe włosy rozwiał wiatr, po czym ruszyła pędem przez miasto, kierując się do pętli. Jasper krzyknął za nią: poczekaj! I zaczął gonić dziewczynkę. 2 sekundy później ruszył oniemiały Gaspar. Chłopak dogonił koleżankę i zrównał się z nią, kiedy Jasper jak zwykle został z tyłu, ciężko dysząc. Nieliczni dorośli nie zwrócili uwagi na dzieci, kiedy przebiegały obok nich. Nagle Hali potknęła się i pisnęła krótko. Gaspar pomógł jej wstać, a po chwili dobiegł Jasper, który ledwo stał na nogach. Nic, nic ci nie jest, Hal? Wydyszał. Przeżyję, ale... Au! Skrzywiła się. Noga mnie boli. Pomogę ci, powiedział Gaspar. Chodź na ławkę. Dziewczynka mocno kulała na lewą nogę, z której kolana leciała krew. Miała zdartą skórę na nogach i rękach. Między głośnym, przyspieszonym oddechem dziewczyny słychać było jęki bólu. Kiedy przy wchodzeniu na krawężnik prawie upadła, Gaspar wziął ją na ręce, choć sam był wykończony. Za nimi powoli człapał Jasper, łapczywie chwytając powietrze w płuca. Rana na kolanie dziewczynki wyglądała paskudnie. Krwawienie na szczęście nie było obfite, ale i tak trzeba było założyć opatrunki. Jasper padł na kolanach przy siostrze i położył rękę na jej dłoni. Ali, nigdy więcej. Przepraszam ja tylko. Jasperowi chyba chodziło o to, żebyś nigdy więcej nie robiła głupich rzeczy bez nas, powiedział Gaspar wyjątkowo łagodnym głosem. Chłopak trzymał dłoń dziewczyny, ale po chwili puścił ją dosyć niezręcznie. Po drugiej stronie ulicy przychodził chłopak w mundurze harcerskim. Coś przykuło jego uwagę w witrynie piekarni, pod którą siedziały dzieci, i gdy tylko je zauważył, pobiegł do nich. Kiedy harcerz imieniem Elliot próbował opatrzeć rany Hali, przyjaciele opowiedzieli o tym, co się stało. Widząc naszywki znajdujące się na jego mundurze, dziewczynka zrozumiała, że ma przed sobą starszego grupowego, który do tego najwyraźniej pełnił w zastępie rolę medyka, bo jego opatrunki były naprawdę dobrze zrobione. Dziękuję, Elliot. Czuwaj. Czuwaj, Hali. Do zobaczenia na zgrupowaniu.
Dzieci siedziały na ławeczce jeszcze przez jakiś czas. Słońce już dawno znikło za linią spalonych żarem wzgórz. Przyjemny, chłodny wiatr głaskał włosy dzieci i okalał odsłonięte części ciała. Gwiazdy lśniły na ciemnym, granatowym niebie w towarzystwie księżyca w trzeciej kwadrze. Gasnące dźwięki miasta zastępowały świerszcze i inne zwierzęta, które trzymały się z daleka od zabudowań. Ale usłyszeć można było coś jeszcze. Miarowy huk ogromnych, błoniastych skrzydeł, które zbliżały się wysoko na niebie. Kształty prawie niemożliwe do wypatrzenia na nocnym niebie, które miarowo obniżały swój lot. Gdy jeden z nich przeleciał na tle jaśniejącego księżyca, Hali krzyknęła i wskazała w jego kierunku. Jasper z niedowierzaniem wstał i postąpił kilka chwiejnych kroków w stronę ulicy, na której wylądowały trzy wielkie bestie. To będzie koniec pierwszej części naszej historii, ale nie koniec dla was. W momencie publikacji tego filmu na grupie facebookowej Klubu Podróżników w Wyobraźni pojawiła się ankieta, w której możecie zadecydować o dalszym rozwoju tej historii. Wybierzcie, jakimi umiejętnościami Hali, Jasper i Gaspar przekonają do siebie smoki, a także jakie archetypy będą mieć te bestie. Tym sposobem żegnam się z wami i do zobaczenia już niebawem.